Cześć, witajcie, z tej strony Kubix. Dzisiaj będziemy nagrywać Brookhaven z moją kuzynką.
Hej, to ja skaczę.
Okej, ja dawno nie byłem w Brookhaven.
Jest 2022.
Tak, już jest nowy rok. W ogóle szczęśliwego nowego roku.
Mhm. Mhm.
Widzę, tutaj sobie zrobiłem domek, widzę, że już jest nowy domek. Zobaczymy, jakie są samochody nowe.
Przed chwilą ktoś tam zabrał auto.
Tak. Dobra, jakie są nowe samochody? Na razie nic nie... To jest chyba nowe i to czerwony też, ten duży też jest chyba nowy. Widzę, że to jest nowe. I co jeszcze jest...
No dobrze. Kochani, a i tak.
Co jeszcze jest... To jeszcze jest nowe, ale tego nie mogę teraz pić. I chyba to jest nowe. Nie wiem, czy to było.
No tak, coś nowe. Wow!
I nie...
A są tu sanki! Dlaczego nie ma śniegu?
Nie wiem, czemu jest, jadę.
Ej, w ogóle niedawno nas zalał piasek, ale już go nie ma.
Tak, był piasek i padał deszcz.
Mhm.
I zostawcie lajka i suba. No i tak.
I na moim kanale, bo jak będzie 20 łapek w górę, no to pokazuję mojej mamie twarz. No i ja już mam 14 łapek w górę, więc dawajcie.
Tak, w poprzednim odcinku dałem... I pamiętajcie, w wcześniejszym odcinku z Wiktorem, jeśli dobijecie 10 subskrypcji na jego kanale, to on zaczyna nagrywać. I to też tak niedowierzanie.
Mhm.
Dobra, idziemy...
Kuba, ja tu swój dom zrespię.
Co? Dobra. Tylko jakiś ładny. Dobra, chodź, idziemy kogoś nawiedzać.
Tak. Ale ej, jest nowy dom, nowe domy w ogóle. Ej, są trzy nowe domy.
Wow! Dobra, ja się przebieram i chcę kogoś nawiedzić.
Kuba, ja sobie zrespię ten czerwony, mały.
Dobra, ja się przebiorę za... Kto tu jest straszny? Nie, na początku wybrać sobie jakieś ubranie. Jakieś straszne ubranie.
A dlaczego straszny?
No, bo mi się chce kogoś przestraszyć. Może o takie, bossa, Hugo, bossa. Albo takie? Co się dzieje? Co się dzieje? Zrobiłeś jakieś Dobra. Nie, ja nie chcę tak. A to będziesz ze mną straszyć ludzi?
Co?
Będziesz ze mną straszyć ludzi?
Nie, ja nie straszę ludzi.
Okej, to ja jestem jakiś dziwny, nie będę mieć twarzy. O, i tak. I będę mnie... I sobie zdejmę te włosy.
Jak będzie 20 u Kuby łapy w górę, no to Kuba pokaże swoją twarz.
Nie, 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 nie.
No to ja pokażę twoje zdjęcie, bo ja chyba jakieś mam, kochani.
Nie, przestań, nie pokazuj.
No dobra.
Dobra, o. Czekaj, to się jest taki...
Kuba, no nie strasz ludzi. No dajcie mu łapkę w dół.
Nie wiem, dajcie łapkę w górę. Ja teraz sobie porwę. O.
Nie!
Tak.
Napiszcie w komentarzach, że Kuba to porywa cię.
Dobra, dobra, zamknąłem dom. Teraz sobie nie wyjdzie. O, no cześć.
Że
O, chodź, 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 chodź. Dobra, pierwsza osoba do kolekcji. Zbieramy kolejne.
nie, na szczęście nie złapiesz.
No i może, no to ciebie nie. O, takim tym wozem pogrzebowym, dobra. Jakiś domek. Dobra, może tutaj ktoś będzie.
Kuba, a znajdź mnie.
Dobra. Będzie... A, nie może wyjść. O, biedna. Dobra. Może tu jest ktoś? Nie ma się. Tutaj? Tutaj też ciebie nie ma. O, ja cię. Może tu jesteś? <gasps> Co ja odkryłem? Siema, tutaj jesteś?
Co?
Siema, jesteś tutaj pod mostem. Siema. Dobra, wychodzimy. O!
Nie!
Piszcie gry, które mogę zagrać. I pamiętajcie, chyba to było w poprzednim odcinku, chyba jak dobijecie 50 łapek w górę, to chyba sobie będę grać w Poppy Playtime. Na Steamie.
Nie złapiesz mnie, lele, bolele.
No dobra, dobra, dobra. Ja sobie chcę porywać ludzi, bo to fajne.
2022.
Okej, dobra. Czy on jest w ogóle w domu? Czy on w ogóle ma
Ej, weź mnie porwij.
Nie.
Tak.
Nie, bo ty uciekniesz. O kurde, czemu? A, bo on ma zamknięty balkon. Dobra, sobie ukradniemy jego kaskę.
Kochani, ja nie żyję.
Jak ty nie żyjesz?
No zobacz.
Nie, dobra, popatrzę przez okno. I żyjesz.
Nie.
Pum! I zabieramy mu hajs. Kapustę mu...
No weź mnie złap.
Nie.
Tak.
Nie, czemu ja nie mogę jeździć? Co się ze mną stało? No halo.
Nie, o no. No.
No halo. O, jest, jeżdżę. Dobra. O, to placy zabaw mają, to fajnie, fajnie. Dobra. Ice. O nie, no serio, zamknięty dom.
Kochani,
Może jakoś inaczej się.
jak będzie 3000 łapek w górę, ale tyle na pewno nie dacie rady, nie Kuba?
No.
No to Kuba, zabieram Kubie telefon albo komputer, no i pokażę swoją twarz na kanale.
Swoją?
Co?
Swoją?
No?
Myślałam, że powiesz o mojej.
Nie, twoje już mówiłam, się nie zgodzisz. Kochani, W ogóle. Kuba będzie miał chyba konkurs, jak będzie ileś tam łapek w górę.
Tak, o 100 robuxów. Znaczy o 400 robuxów, co ja mówię.
Mhm.
Porywamy kolejną do kolekcji.
O.
Kolejną do kolekcji. Dobra, pyk, zamknięta. Jak tam żyjesz? Dobra, jak tam żyjesz? Powiedz mi. Siema. Jak ty to zrobiłaś?
Elo, elo, 320.
O ja cię. Dobra, nie wiem, jak to zrobiłaś, ale okej.
Cringe!
Cringe, cringe z ciebie. To jeszcze słowo cringe.
No, mogę ci pomagać?
A nie chciałaś mi pomagać, tylko przebierz się na straszno.
Mhm.
Dobra, tutaj nikogo nie ma. O kurde, gdzie są wszyscy ludzie? Wiem, ze spawnu kogoś ten ukradnę. Albo zabiorę. Ukradnę człowieka, tak. O, trumna. Dobra, idę O, jakiś bacon.
Może ja pokażę twój brzuch.
Baconku. Chodź, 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 chodź.
Nie bierz bacona!
Bacon. Nie, bacon na ciebie nie chcę. I tak chyba on sobie awkuje, więc... Dobra, na spawnie? Nikogo nie ma? O, jest jakaś inna osoba, dwie osoby. Jakieś... O, dziecko znalazłem, ale fajnie. Jest...
O, jest super.
Dziecko, chodź. Dziecko, stój, zatrzymaj się. A nie, to jest dorosły. XD, jak on się kręcił, to nie wiedziałem, kto to jest. No dobra, ty chodź, chodź ty. O, ty.
Kochani, jakbyście się widzieli, jakbyście się dziwili, no to ja po prostu żuję gumę balonową.
Chodź ty. Chodź. No chodź. No chodź. Chodź.
Czekaj!
Napiszę. Chodź za mną, a dostaniesz
Dam ci cukierki. Cukierki darmowe.
Robux. Nie wiem, czemu ja usiadłem. Dostaniesz... O, nic, no chyba zakasztowało, gdzie ty jesteś. Chodź za mną, a dostaniesz...
Dostanie...
Nie! Bój się mnie. Od
Oj, bój się bój.
urodzenia taki jestem. Nic nie zahasztujkuję? Nic. Dobra, chodź. Czekaj.
Let's bo nie wiem, czy źle. Nie, co ja piszę? O! Ona chyba z Polski. Pączek 678, tak. Pączek. Chodź. Chodź, Pączek. Siadaj do wozu. Dostaniesz free Robux. Tak. Nie oskamuję cię. Będziesz mogła dostać free Robux, będziesz mieć jakieś szanse, ale musisz mnie zasubskrybować. Aby wygrać w konkursie, trzeba dać mi subskrypcję. I jak dobijemy 10 subskrypcji, to będzie losowanie.
Ja już mam 10 subskrypcji, nawet już minęło.
Nie, ty, nie. Bo jej się mylą łapki w górę z subskrypcjami.
Co?
Nie, bo ci się mylą łapki w górę z subskrypcjami. I co teraz? Nie wyjdziesz. Bo ty masz 6 subskrypcji. Uuu, brawo. Wsiadaj do wozu. I teraz ty nie wyjdziesz.
Ja jestem taka ładna.
Ej! Czekaj, ona pisze co? Nie napisze co? Ej. Co ej? A wiem, co odpowie. Co ej? Co ej? No co ej? No co ej? No gadaj co ej. Okej. Co to jest? Co mam robić? Żyć. Jakiś gościu! A, pomocy, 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 jakiś gościu napisał jakieś nie. Co on jakiś...
Dobra, Kuba, wsiadaj, idziemy kradnąć.
Nie. Ja chcę... Ona będzie sas. No ten gościu jest sas, idź stąd. Idź stąd. Dziękuję.
Jak umiecie robić balony, to dajcie łapkę w górę.
Nie. A jeśli nie, to też.
To dajcie łapkę w dół.
Nie. Okazuje się, że nie... Patrz. Teraz zamień. Zamień. Pokazać ci tajemnicę, przejść tajemnicze. Ojoj, ona wie o tym, że w tej O nie. Nie. I jesteś więźniem. Chyba z błędem napisałam, ale chyba nie. Jesteś więźniem. Zamień się w czar... Dajmy, że to jest czarna materia. Czarną materię. Co tam? O nie, nie! Co? U nas na ten trik!
Co?
U nas na ten trik. Chodź tu.
Co tam? O, ja cię jeszcze z błędem. O kurde! Ta pułapka jej tu normalnie coś...
Ej, weź to!
Nie mogę, bo to jest jej.
Nie.
Zamień się w czarną materię. Tak samo jak ja i moja
Ktoś tam ukradł auto!
wspólniczka. Nic nie stało. Nic nie za... Samo, no nie no. A. Dobra, dajesz. Zamień się w czarną materię. Chodź, spalimy cię w grillu. Dobra, teraz będę robić przywołanie. Albo nie, jakie przywołanie, co?
Jakby coś, kochani,
Ungu bungu, stań się czarną materią. Nara.
to mój kuzyn ma na imię Kuba.
No już wiadomo. Haha, została, dobra. Uciekam od niej.
Dobra, chodź.
W poprzednim filmiku miałam dać mojego TikToka i w tym odcinku dam.
Ej, kogo, jakiegoś bacona!
Nie, bacon, to jest ten bacon. Bacon, chodź, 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 nie uciekaj, nie uciekaj, gdzie uciekasz? Chodź do mojej kolekcji lalek. Chodź, baconku. Baconku, chodź, chodź, no chodź. No chodź, baconku, chodź do mojej kolekcji lalek. Chodź. O kurde, przecież klikam ci na ciebie. Chodź, baconku, do mojej kolekcji lalek. Tak, tak, do mojej kolekcji lalek Barbie. No chodź, nie bój się, baconku, on się mnie boi. Dobra, to jakąś ice. Jakiś lód. Ludzie, chodź.
Kuba!
Co?
Kuba!
Co?
Nic.
O, dziecko! Najlepiej. Dziecko. Ja nie chcę ciebie.
Kogoś mam, ale za szybko idzie.
Chodź. Chcę ciebie. Dziecko, chodź, nie bój się mnie.
Kuba, kogoś mam! Jest w domu!
Okej. Nie płacz! Nie płacz.
Ej, mam jakiś dom bacona!
Jestem twoim tatą. Wróciłem z mlekiem.
Po... O, jest! Po 5 latach. 5 latach. Chodź, nie bój się mnie. Jestem twoim tatą, który poszedł po mleko. Nawet ci pokażę mleko, że wróciłem, patrz.
Kuba!
O, co?
Wiesz, co może zrób?
Mam to dziecko.
Powiedz mu, zamień się, ubierz się w czarne rzeczy i jeszcze zrób tak, i napisz, czy będziesz naszym dzieckiem.
<laughs> Chodź. XD nie. Czekaj, pa. No, teraz się przestraszę, jak ona tutaj jest. Zamień się na czarno. Zamień się na czarno. On jest kolorowy, więc może jest tak czarny. A czy to źle brzmi? Oczywiście na rasizm. No dajesz! Unga bunga. Unga bunga. No nie skacz tak samo jak ja, tylko zamień się w czarne. No nie, no nie, nie da się tego znaczy kreślić. O, czarne dziecko.
Ej, mam kogoś czarnego, takie małe dziecko!
Czarne dziecko? No, znaczy to źle brzmi oczywiście. Czarne dziecko. Ej, go nie widać. Chodź, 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 jesteśmy twoją rodziną. No chodź! Czego się boisz?
Jesteśmy też czarni.
No to źle brzmi. Jakaś dziewczyna kolejna do kolekcji. Chodź do kolekcji.
No właśnie, ja już ją widziałam, ale ona wskoczyła mi z rąk.
Dajesz, daj. No kolejna osoba do kolekcji. Dziecko, nie uciekaj. Zamykamy dom. No już 3 osoby do kolekcji. Nice.
Jak to się?
No normalnie 3. Zamykaj. Już, zamknąłem w ostatnim momencie. Uuu, 3 osoby. O, cześć. No chodź. Nie, no stój, nie uciekaj. Ja się zamienię. Ja wiem, jak to zrobić. Teraz sobie zrobię tak. A gdzie to jest moje ubranie, które ja mam?
Kuba?
Co?
A nie, a nie.
O tak, tak, to dobra, to, tak zrobię. A jakieś czarne spodnie, całe czarne muszę znaleźć.
Co?
Muszę czarne spodnie znaleźć, albo tak będę mieć. Ja mógł zostawić tylko ten, ja mógł usunąć koszulkę. <gasps> Nie no kurde, nie udało się. To zdejmę sobie to.
Ej, ale my do siebie pasujemy.
No.
Tylko że ja jestem od ciebie wyszła. Ej, ktoś tu jest!
Okej, i co z tego? <gasps> Chodź tu, kolejna osoba do kolekcji. Proszę zgódź się.
I to czarna.
O, dziękuję. <laughs> Robię farmę ludzi. Czekaj, raz, dwa, trzy. A gdzie cztery? Gdzie jest to dziecko? Kolorowe dziecko.
Czekaj, są trzy osoby. A gdzie dziecko? Tu jest winda.
No.
Nie, czekaj, co ona napisała? Password, please. Hacker ona się nazywa. O, ty dziecko! To dziecko rabuje nasz dom!
Ej, ktoś tu przyszedł!
To dziecko rabuje nasz dom.
Kuba, zobacz!
Okej, ale to dziecko rabuje. Dobra, idę, idę. Kolejna osoba będzie do kolekcji chociaż.
Zobacz, ktoś tu jest, szybko!
No idę, idę, idę. Kolejna osoba do kolekcji, nice. Nice. A ta osoba, o, kolejna osoba! Sama przyszła. O, chodź, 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 chodź.
No, kolejna!
Ja. Kurde. Zaraz zamykamy. Szybko, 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 szybko. On uciekł. Czekaj, chodź, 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 chodź. To jest to. No, oni uciekli wszyscy. To źle. Nie. Dawaj. Nie no, kurde, wszyscy uciekli. Słabo.
No, słaby ten filmik.
No, a czy nie słaby film, tylko słabo, że wszyscy uciekli. Dobra, chodź, ustaw się obok mnie.
Co?
Ustaw się obok mnie.
Okej.
To dziecko. Parta jest.
A ja mam lagi, więc przepraszam.
Okej. Dobra, my na dzisiaj już kończymy ten odcinek. To był odcinek Brookhaven z moją kuzynką Lilą.